Hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym oto pacjentem. Dobra, a więc zaczynajmy. Więc tak, dobra. Tu jest zrobiony z zimnego aluminium ten laptop. Tu jest taki ładnie wygrawerowany napis Dell. Od dołu zasłaniam, bo jest licencja na Windowsa. Tutaj bateria, trzeba odhaczyć tu, klikło. Tu też klikło. I tutaj po prostu trzeba odhaczyć. Tutaj trzeba złapać sobie dobrze. O. Bateria wychodzi. Bateria jest taka. Dell. Oryginalna. Fajna, mi się wydaje, że bardzo, bardzo porządna. Trzyma co najmniej 2-3 godziny na baterii. To czy to jest taki maks? No w sumie może by więcej wycisło jakbyś przy pracy biurowej, ale dobra. Tak, tu jest do stacji dokującej. Tak, do stacji dokującej. Tak, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak się uda, to postaram się wam tutaj wstawić specyfikację. Jeżeli się nie pojawiła, to 8 GB RAMu DDR3, Intel Core i3 3000 trzeciej generacji z dopiskiem M. Tak. Intel HD Graphics 4000. Laptop jest generalnie Windows 7, ponieważ widać tutaj, że jest po prostu siódemka. Ale tak, ale ja go używam następująco, ponieważ tak na dziesiątce, ponieważ był sprzedany na dziesiątce, tylko tutaj jest dobry, drobny znaczek tutaj niżej, aparat nie sięga, że ten po prostu laptop był siódemką. Widać po prostu klej, taki śladek jest, tak. Laptop się uruchamia bardzo szybko, więc tak, uruchomimy go. Tak, nie włączam wam nic. Aha, tu jest jeszcze SSD 128 GB od Apcera, więc taki dosyć dobry na SATA niestety, bo nie ma tu chyba M2. Klikłem. Cyk. I już się Windows włącza. O, już witam z Windows. Ja się zaloguję i już do Was wracam.
Więc tak wygląda laptop, cały system. Chodzi bardzo szybko, klikamy i no klikniemy, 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 nie wiem, czy nawet aparat cały weźmie. Zasłaniam, bo tu jest znaczek producenta, od którego kupiłem ten komputer. W sumie mógłbym nawet jeszcze trochę. O, jakby tak było, o. Nie, nie da się. A, to już za bardzo. A, nie wiem, trudno. Po prostu laptop jest bardzo szybki, bardzo dobrze się sprawuje, można szybko tak sobie, jak coś potrzebuje, szybko sprawdzić jakiegoś, szybko odpalić jakiegoś Worda lub coś ten teges. Dobra. Tak. A więc tak, dobra. Za chwilę jeszcze dojdziemy do końcowej opinii. A więc tak, zaczynając, laptop ma od boku, ma za chwilę zasłonię tylko licencję. Laptop od boku ma dwa gniazda 3.0 plus jedno HDMI pełnowymiarowe. Ma tutaj jeszcze gniazdo 3.0, które ma port ładowania. Normalne gniazdo ma 1 amper, to ma 2,5, więc tak mi się przynajmniej zdaje. Tył nie jest też zbyt bogaty w gniazda, bo jest tylko gniazdo LAN, tu, Kensington Lock, tu i ładowanie. Obracając dalej mamy VGA, SATA, która służy jako USB, mamy tutaj jacka niestety jednego i na wszystko i tak, i cudowne to gniazdo do kart SD, nie wsuwam nawet. Jeszcze tutaj ma gniazdo Express Card i włącznik, wyłącznik internetu. Dobra, i ciśniemy do oceny końcowej. Tak, ten laptop jest bardzo dobry, solidnie wykonany. Wydaje mi się, że się nie zepsuje po długim czasie użytkowania. Tak, zasługuje według mnie na ocenę 8 na 10. Ponieważ, nie wiem, może tu jeszcze da się, ma zintegrowaną kartę graficzną to raz. I nie wiem, może się jeszcze ktoś czegoś doczepi, według mnie jest bardzo dobry laptop. Używam go już chwilę, bardzo dobrze się sprawuje, więc. Aha, jeszcze taki jest zasilacz, zapomniałabym. <laughs> Taki wielki. I tak, dobra. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i.
Go.